Ja jeszcze powiem o tym, co mnie bardzo, co dla mnie było mocnym przeżyciem i takim mocnym doświadczeniem na rekolekcjach. To Wojtek wspomniał o dialogu, to był rzeczywiście bardzo dobry czas. I wtedy doświadczyliśmy też, że to była dobra decyzja pojechania bez dzieci, mimo że najpierw dla nas to było bardzo trudne. Mimo że dla nas to było bardzo trudne pojechanie bez dzieci, natomiast właśnie czas przeznaczony na dialog, niczym nie przerywany, niczym nie zakłócony, był takim bardzo dobrym przeżyciem. Natomiast dla mnie ogromnym doświadczeniem był namiot spotkania. Ja mogę powiedzieć w jednym słowie, że po tych rekolekcjach ja po prostu zapragnęłam. Zapragnęłam codziennego spotkania ze Słowem Bożym. To nie jest tak, że przed rekolekcjami ja nie czytałam Pisma Świętego, bo czytałam. Ale chyba mogę powiedzieć właśnie, że słowo czytałam dobrze określa to, co tą jakby praktykę spotkania ze Słowem Bożym. Ono jakoś tak, to Słowo Boże do mnie nie trafiało. Chyba zatrzymywałam się na poziomie gdzieś może rozumu. Serce pozostawało takie trochę chyba obojętne. Natomiast właśnie takim owocem tych rekolekcji to jest pragnienie codziennego spotkania i doświadczenie piękna spotkania podczas właśnie modlitwy osobistej. Wiadomo, że na rekolekcjach to jest czas trochę taki pod kloszem. Nie mamy codziennej pracy, codziennych obowiązków. Przygotowany jest ten czas na modlitwę osobistą. I właśnie te 45 minut spotkania w ciszy, niezakłóconego niczym, owocowało tak dobrymi skutkami, że ja chciałam to powtarzać. Udaje mi się do dzisiaj, za co Panu Bogu dziękuję. I myślę, że to też zmienia relacje w naszej rodzinie. To, jak będzie wyglądał następny dzień, to, co Pan Bóg do nas, do mnie chce powiedzieć rano, bo dla nas też takim jakby problemem było to, jak teraz w codzienne nasze życie przenieść to wszystko, co się działo na rekolekcjach, jak zawalczyć o ten namiot spotkania.
I chciałabym powiedzieć o tym, że dla mnie te rekolekcje były szczególne z tego powodu, że mogłam zobaczyć tego Chrystusa, jak On powinien wyglądać w rodzinach, że jak małżeństwa tego Chrystusa mają w sobie i jak rodziny, w których żyje Chrystus, są piękne.
Takim chyba najważniejszym dla mnie momentem w czasie rekolekcji była spowiedź. Bo tak jak już ktoś wcześniej powiedział, mało osób przyjeżdża na rekolekcje nie mając jakiegoś problemu, prawda? Ja też przyjechałam ze swoimi wątpliwościami, ogromnymi wątpliwościami. I rekolekcje były odpowiedzią na moją modlitwę, bo ja już nie wiedziałam, co mam robić. I mówiłam: Panie Boże, pomóż mi tylko. A On mi pomógł. On na tych rekolekcjach naprawdę był.
Czasie i wcześniej trochę były rekolekcje dla seniorów, dla biznesmenów, dla zakochanych i te o namiocie spotkania i te, o których chciałam wam powiedzieć, czyli geniusz kobiety, geniusz mężczyzny. My dość często mówimy i może niektórzy z was byli gdzieś z nami, gdzie mówimy o kobiecości i męskości, więc jakby to troszkę tak pokrewny temat, wiadomo, ale był to też dla nas taki czas, kiedy musieliśmy na nowo dostrzec, jeszcze raz odkryć ten wielki dar, jaki Pan Bóg w nas złożył, dar kobiecości albo dar męskości. I zobaczcie, że każdy z nas na tym miejscu, na którym jest, cokolwiek robi, w jakiejkolwiek roli go Pan Bóg postawił, syna, córki, matki, ojca, księdza, tak samo siostry zakonnej, zawsze jest kobietą albo mężczyzną człowiek, prawda? Więc jakby w tych wszystkich rolach, w których jesteśmy, wyraża się to przyjęcie naszego podstawowego powołania. Jaką jesteśmy, jaką jestem kobietą, jakim jesteś mężczyzną. Więc myślę, że dla nas samych to też stało się zadaniem. Po raz następny otworzyć oczy na ten wielki dar, jaki Pan Bóg we mnie, w tobie złożył. Dar męskości, dar kobiecości. Także właściwie nie chciałam tutaj jakoś bardzo się rozgadywać na ten temat. Chcę tylko taki promyczek zasiać, żeby każdy z nas jakoś to odkrył w sobie, a może poszukał razem z innymi tego skarbu, który w nas jest. Chwała Panu.
Jeszcze tu wypycha, bo jestem dalej w diakonii liturgicznej, by przypomnieć, również będą warsztaty o mszale 20 listopada też w Ligocie Polskiej. To do Niny Majek zgłoszenia wszystkich ceremoniarzy, ministrantów chętnych.
Przy tej okazji chcielibyśmy podziękować właśnie, że tą swoją posługę kapłańską w znacznej mierze związałeś z ruchem Światło Życie, czego też dowodem jest Twoja obecność tutaj z nami.
No i jeszcze chcieliśmy nawiązać do tego roku, w którym ksiądz biskup obchodził jubileusz swojego kapłaństwa. Dziękując Panu Bogu za te 25 lat.
Tak pewnie dziś często chce się rozumieć chodzenie drogami swego serca. Nie tak jednak uczy nas Pan Bóg przez Pismo Święte, nie tak uczy mędrzec pański serce.
Którego tropem mamy iść. I do tego zostaliśmy zachęceni, to miejsce, w którym człowiek spotyka się z Bogiem. To to miejsce, o którym czytamy w Biblii. Wyprowadzę ją na pustynię i tam będę przemawiał do jej serca. Jeśli tak rozumiemy serce w sensie biblijnym, w sensie duchowym, w sensie głębokim, to zrozumiemy też, co znaczy uczniom, jeśli idziecie z dobrą nowiną, jeśli idziecie jako Kościół, to jest sposób, żeby mnie słuchać. Kto was słucha, mnie słucha. I dodał jeszcze pewnie jako przestrogę Pan Jezus, a kto wami gardzi, mną gardzi, a więc i tym, który mnie posłał, Ojcem, który jest w niebie. Słuchanie Pana Jezusa może więc i powinno przybrać też i taką postać słuchania Kościoła. W Nowym Testamencie spotykamy się i z pojęciem listu, listu Chrystusa, listu, który Pan Bóg, który Pan Jezus, który Chrystus wystosował do świata. I rzecz ciekawa, tym listem nie są zapisane stronice, tym listem jest Kościół. Posłuchajmy, to z drugiego listu do Koryntian, gdzie mówi apostoł: bracia, wy jesteście naszym listem. Wy jesteście listem, który znają i czytają wszyscy ludzie. Świat, który spotyka Kościół, spotyka chrześcijan, w Kościele ma spotkać list Chrystusa. Tak się wyraził apostoł. Powszechnie o was wiadomo, żeście listem Chrystusowym. Kto chce słuchać Pana, niech w Kościele widzi list napisany przez Chrystusa, jak mówi apostoł, list nie atramentem na kartach, na stronicach spisany, ale napisany duchem Boga żywego na żywych tablicach serc. Słuchać Pana poprzez słuchanie Kościoła. Kto was słucha, mnie słucha. Czytać to Słowo Pańskie, które jest zapisane w sercach ludzi Kościoła. Nie atramentem, lecz duchem Boga żywego, nie na kamiennych tablicach, lecz na żywych tablicach serc. Jak serce Twoje niech się rozwesela i chodź drogami serca Twego, wiedząc, że z tego wszystkiego będzie Cię sądził Bóg. Amen.